Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i dzisiaj pogrywamy sobie na rewolwery z Robciem, jest ze mną Robcio. <laughs>
No siema, siema.
No i gramy sobie na rewolwer, będziemy grać prawdopodobnie, no tak do dziesiątej minuty, ja zawsze strzelam, czyli tak, nie wiem, no do dziesięciu wygranych, czyjś, nie wiem, jak to będzie wyglądało.
No, zobaczymy.
W ogóle ja Vibrance'a nie mam włączone, przydałoby się włączyć nawet w trakcie nagrywania.
Tak strzelamy już się, czy jeszcze nie?
Już, tak, strzelamy.
Dobra.
Już od początku. Może ja szybko serio włączę Vibrance'a, czekaj. O, Vibrance. Halo Vibrance, o jest Vibrance, dobra. Elo? <laughs> Strzelaj, strzelaj, kumplu.
No strzelam, strzelam.
O, działa.
O kurde. Nie.
<laughs>
Loa mam.
Kurde, to, to się śmiesznie strzela ogólnie.
A to jest, to jest taka inna w ogóle mechanika niż inne bronie.
No, to nie pasuje do C S a według mnie i według, o, większości.
Ile... Super. O. <laughs> Trzy. No.
trzy H P.
Fajnie, fajnie się bawię.
Fajna zabawa. Mi się tak swoją drogą, a to, to, to wiesz, Robcie, ale na pewno ludzie z odcinka nie wiedzą. Mi się podoba ten rewolwer, bo wygląda tak, jakby był e, zardzewiały po prostu i dlatego sobie go wziąłem.
No.
Jest za trzy centy, to jest jaki? Bone Mask. Więc spoko.
I on wydropił w dniu tego update'u.
O!
Wydałem tam za euro chyba. O! Dostałeś?
Nie.
No, no.
O, damn, nie widziałem cię.
<laughs>
<laughs> Ale dobra, jest git. Dwa, dwa te, dwa fragi. Fu, no tak, dwa fragi, dwie rundy, spoko.
No dwa i dwie rundy.
No, wow.
Tego nie potrafię w ogóle strzelać, jestem, ja w ogóle z Diglem gram.
Też. Kto gra z rewolwerem? Teraz się nie opłaca, szczególnie jak... Bo teraz jak masz Kevlara, to nara, już rewolwer jest useless.
O!
Aha, no tak, miło.
Chociaż jedna runda.
To co Robcie, jeszcze cię zgłośnie na odcinku, skoro już mieliśmy nieprofesjonalizm na początku, to zróbmy sobie nieprofesjonalizm na ten.
Oko.
Czekaj, już ci szybko zgłaszam. Mam nadzieję, że mnie nie zabijesz. Powiedz coś, Robcio.
No, no elo.
Dobra, okej, jest git.
Ty.
Trafiłem cię?
Nie, ale ci obok głowy przeciało taki... I co ty tak skaczesz? No.
Dobra, chyba coś czuję. Ej, czekaj, aha, dobra, nieważne, nieważne, okej. Wszystko jest git, słuchajcie, dobrze, jesteśmy profesjonalni.
Nie, ja, ja się muszę wywiązać, że nie umiem z tego strzelać. Ja, że ja strzelam... No, jak ty, jak ty tak trafiasz z tym, nie rozumiem.
E, bo w tym biegu można strzelać, jak się lewym chyba, wiesz?
O. No chyba ta. Dobra, reload.
Reload. Gorzej jak nie będzie mi ammo, to wtedy kurde będzie pojedynek na noże.
Jedziemy. Do kosy. Tam.
Ale tu chyba gdzieś leży rewolwer, wiesz? Mi się wydaje. Dobra.
O, kurde.
Trzy ammo. Ile miałeś ammo?
Jeden.
Serio? Ja trzy jeszcze, więc byłeś słaby.
Został mi je, jeden ammo został.
Dwa, co ty pieprzysz?
No to dwa, Jezu, sorry.
Kłamczuch.
No i super, dostałem za dziewięćdziesiąt.
Co? Powiadasz? A srasz?
No. No. Nie.
To jesteś ładną dziewczyną.
No, to prawda.
O!
A.
Easy, easy.
Czy to mo- chyba można kupować tu, czy nie? Bo kasa leci.
Ja sobie... Nie, nie można.
Nie, nie można, nie, nie, nie. O ty gnoju.
O, dostałeś. O! Weszło. O!
O!
Kubek is real.
Comeback is real, no. A może jednak wyjdzie nam do tych piętnastu? Do, no minimum te dziesięć minut to wyjdzie nam chyba do piętnastu nawet.
No, spoko. Ty, skąd?
Może.
O.
<laughs>
O, zawał.
O Jezu, dobre. Ej, teraz się zastanawiam w ogóle, jaką muzykę wgrać do tego, westernową, czy...
No, w sumie spoko.
Ale nie, bo westernowe są właśnie strasznie bez Creative Commons, wiesz?
A.
No. Do, do zarabiania.
A tu ty jesteś.
Jo pierdolę. Chcesz, żebym się zesrał?
Nad głową ci przeleciało.
No.
Dostałeś, ale.
Teraz jak strzeliłeś, to nie.
Nie? Ani razu? Nie, przecież krew leci.
Nie, no wcześniej dostałem.
O.
Wcześniej dostałem, ale teraz jak strzeliłeś, jak ty mówisz, że dostałem, to nie. No. Tak jest.
Tak było. Przecież prawym próbuję strzelić cię z daleka. Nie, nie trafię w życiu.
Nie ma szans.
To leci pięć metrów, dziesięć metrów nad głową co najmniej.
dwadzieścia chciałeś powiedzieć.
No, dwadzieścia. Load. Czy muszę się podrapać, dobra. A w skoku ty to jest celne, czy nie?
Ech, wiesz co? Chyba jak spadasz, to wtedy tak.
Aj.
<laughs> Dwa ammo zostało.
Dobra, i tak cię rozwalę, także się...
Dawaj, zobaczymy, to jest pojedynek na rewolwery, kowbojów prawdziwych.
No.
Szkoda, że nie można właśnie czapek tak jak w jeden sześć się wgrywało.
No, no jak, jak to obok ciebie leciało?
Magia, a w ogóle ile ja mam tick rate'a? Zobaczymy jeszcze. sto dwadzieścia osiem jest takich prawdziwych.
sto dwadzieścia osiem.
Bo wiesz, jak rozpoznać serwer fe z fejkowymi tick, z fejkowym tick rate'em?
Tak.
Tam tick rate jest na czerwono. Wtedy.
Ta? Nie wiedziałem.
Tak. To wtedy jest fejkowy, bo, bo jeżeli jakaś komenda, bo może być po stronie na przykład up może być sto dwadzieścia osiem, a C M D może być sześćdziesiąt cztery, no to wtedy jest fejkowy po prostu.
O.
No i jak widzisz coś takiego, jak po prostu jak widzisz na czerwono, to znaczy, że jest fejkowy i tyle.
No.
A dużo serwerów, co ciekawe, sprzedaje fejkowe.
No. No, kurde, ale się... Żebym się zesrał na odcinku i nieładnie.
Ty jesteś ładną dziewczyną, więc jak ty strasz?
Zapomniałem, sorry.
<laughs> Nie kłóca się z rewolwerem, zasada podstawowa kowbojów prawdziwych.
No.
O, ostatnia runda i będziemy zmieniać strony, tak jakby to coś robiło. Oj, ścięło mi lek.
Ty lag.
No bo ścięło mi.
Serio dostęp...
<laughs>
Weź.
Tak, sram, od razu odpowiadam.
Masz?
No, sram, sram.
Bad half, bad half, no ty masz aima jakiegoś, nie? Albo wallhacka. Ty zobaczysz, że S V Cheats jest włączone. Nie, nie jest.
Chyba nie jest. Jakbym N kliknął, to by było włączone, bo mam zbindowane no clipa i S V trzy C jeden.
Trafiłem?
Nie. A ja trafiłem? No teraz trafiłeś.
Nie. O, a ile?
O, widzisz ile.
<laughs>
<laughs> Ale... <laughs> No jak? Nie umiem.
Wkurza mnie szczerze powiedziawszy jedna rzecz w tych rewolwerach, że jest tak mało ammo i to nawet na jakichś pojedynkach. Według mnie powinno być więcej na pojedynkach. W sensie, że można ustawić.
No. O, dostałeś.
O, wow, wow, wow. No, to prawda. Aj, aj, aj. Mogę próbować prawym, a nie lewym, kurde.
Weszło, siano. Ja prawym właśnie strzelałem.
No ja właśnie lewym strzelałem.
Bury jesteś.
Przeskanowałem cię, tylko że przez dwie i nie przeszło.
Nie.
Tak.
A. O, o, o.
O!
O.
Wyszło.
Weszło, kurde.
Fajne, fajne są te skany według mnie. To jest fajne akurat.
No.
Że można to wykorzystać i tylko połowę H P na siebie wziąć. Chyba że głowa, no to wtedy stuwa. Ponad.
No, nad głową ci chyba przeleciało.
A co, czekałeś, żeby do- mieć odpowiedni moment na strzelenie?
No.
No to nie wyszło, kolego. O, przeskanowałem cię przez to! <laughs> Dobre, dobre. To czy rewolwer jest spoko na pojedynki, ale tak na zwykłą grę to tak...
No, jak z kałachem nie to...
Trafiłem?
Nie. Tak.
Dziwne. Teraz tak. O nie.
O, trafiłem. Ile masz?
Ileś? <laughs> Na odcinku zobaczysz.
No, no, no.
<laughs> pięćdziesiąt pięć, no, ale to już wiesz.
Ale rak, nie wierzę.
Jak jest w ogóle komenda, żeby... żeby ten... <laughs> Dobra, dam ci trochę fory, kolego. <laughs> Smutny kumplu.
No, smutek.
Dawaj, pobaw się.
No miałeś dać fory.
Dałem ci fory. Ej, kumplu.
Easy peasy, easy, easy.
Easy?
Ty, to zabiera H P, jeden H P to zabiera.
No... No tak, to wiem akurat. Dobra, dam ci fory, będę z prawego strzelał. Jak ja trafię i to headshota, to się zesram.
<laughs> To mogę w miejscu stać i ten, mnie nie trafisz.
No. Ja, strze- ja postaram się nie w ciebie strzelać, wiesz, żeby, żeby trafić.
No. O!
Myślałem, że trafiłem.
Ja, obok mnie, tak, tak milimetry normalnie trzeć.
Ale przy głowie czy przy ciele?
Przy ciele, przy barku, tak. Dobra, strzelaj normalnie, bo, bo trochę easy jest. No, dobra.
Dziękuję bardzo. Nie, no dobra. To w sumie kończymy odcinek, także e, mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli chcecie więcej, bo możemy zrobić na przykład takie zwykłe jeden na jeden. Tak swoją drogą Robcio też ma Suprema, ale to akurat tutaj zbytnio nie wpływa, bo rewolwer jest strasznym, farcownym gównem tak naprawdę, bo...
Ej. To prawda.
No ale serio.
No to prawda. <laughs> Dlatego tak lamię.
No...
Tak. Nieważne, no w każdym razie to by było na tyle i mówię, jeżeli chcecie jakieś może jeden na jeden zwykłe, to możecie oczywiście pisać w komentarzach. Ja jestem na wyjeździe, więc na razie nie przeczytam tych komentarzy, jak wrzucam ten odcinek. Oczywiście jestem na wyjeździe, także Robcio, powiedz coś ciekawego.
Mm, no elo.
No dobra, elo, elo.
No elo.
<laughs> Pocałuj ich tak. Mm. O Jezu, dobra, dobra, cześć, cześć.
No elo. Dobra, koniec?
Koniec.
No to, no to no elo.
<laughs> No elo.